Witam serdecznie. Jeden z moich widzów, Michał Rabiński, zapytał mnie wczoraj w komentarzu, kiedy będzie odcinek o pocztówkach dźwiękowych. Moi drodzy, ten odcinek miał się e, pojawić w poniedziałek e, w serii mm, technicznej, ale pomyślałem sobie, że skoro mamy sobotę, mm, większość osób ma wolne, to obejrzyjcie sobie ten film dzisiaj. Dlaczego nie? Cóż to takiego pocztówka dźwiękowa? To kolejny format, głównie polski wymysł. Pocztówki były bardzo popularne w latach sześćdziesiątych i jak wiadomo, gramofon Bambino był przystosowany do odtwarzania właśnie tego typu płyt. Pocztówki dźwiękowe dzielimy na dwa rodzaje. Zwykłe plastikowe, czyli tworzone w małych manufakturach, ale w milionowych nakładach, i mamy tak zwane też pocztówki kolekcjonerskie. Są to zwykłe papierowe pocztówki, gdzie rowki tej pocztówki są pokryte folią i bardzo często był tam jakiś obrazek bądź też zdjęcie artysty. I co by nie mówić, tego typu pocztówki <clears throat> ze zdjęciami artystów są dzisiaj, co by nie mówić, obiektem kolekcjonerskim i y, ich cena, jakby nie było, idzie w górę. Natomiast co ciekawe, że e, głównym wydawcą też pocztówek dźwiękowych była firma Tonpress. Firma, która wydawała głównie e, single, ale e, wydawała też e, longplaye. I e, te pocztówki e, z Tonpressu akurat grały najlepiej. Często e, były tam e, tak zwane dobranocki, czyli bajki dla dzieci, ale naprawdę e, jeżeli pocztówka była zachowana w bardzo dobrym stanie, nie można było się do dźwięku jako takiego przyczepić. Natomiast były w różnych kolorach zwykłe pocztówki, tak jak mówię, tworzone przez różnego typu manufaktury. Generalnie rzecz biorąc, pojawiały się tam też utwory zagraniczne. Co by nie mówić, nielegalnie przegrywane z ówczesnego radia Luxemburg. Na tym wówczas e, można by powiedzieć, potentaci pocztówkowi e, robili potężne pieniądze. Nikt nie przejmował się czymś takim jak prawo autorskie, ponieważ pocztówka dźwiękowa jako płyta, jako taka, była najtańsza. Pocztówki dźwiękowe można było kupić w kiosku, ich cena wahała się od dwunastu złotych na początku do dwudziestu. W kioskach również były tak zwane epki, czyli czwórki, czyli mini albumy, tak zwany extended play. Natomiast jeżeli chodzi o long playe, no to trzeba było takiego long playa wystać, powiedzmy, w tak zwanych, pojawiały się te płyty między innymi w księgarniach lub tak zwanych K M P kach. E, moi drodzy, i tam rzeczywiście, jeżeli była jakaś premiera płyty, ustawiały się potężne kolejki. A kiedy rzucili hasło, że pojawia się jakaś płyta zagraniczna, bardzo często była to jugosłowiańska wytwórnia Jugoton, to naprawdę ludzie stali nocami to w kolejkach. To nie dzisiaj to, że idziemy do, e, powiedzmy do sklepu, kupujemy sobie nową płytę, czy zamawiamy ją przez internet bez żadnego problemu. E, wtedy też, e, wiadomo, jeżeli chodzi o płyty winylowe, mm, istniał tak zwany czarny rynek. E, można by to tak nazwać, ponieważ, e, ponieważ e, standardowo, powiedzmy, w latach osiemdziesiątych w stanie wojennym płyta kosztowała long play w granicach stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Tyle e, napisał na okładce producent. Natomiast przy zakupie można było wziąć pięć egzemplarzy. I kto nie zdążył, a stał w tej kolejce, płacił nieraz dwa, trzy razy więcej po prostu, żeby tą płytę zdobyć. Czyli kupując płytę za dwieście złotych, wychodząc z takiego K M P I K-u, śmiało ją można było sprzedać już za sześćset. Tak to było, ponieważ, e, ponieważ e, młodzież była wówczas spragniona, szczególnie polskiego rocka. Był ten boom polskiego rocka na początku lat osiemdziesiątych rzeczywiście i istniał, co by nie mówić, tak zwany czarny rynek. Natomiast e, sama pocztówka dźwiękowa, ja mówię, jeżeli chodzi o jakością, nie grzeszyły te płyty. To, to znaczy się, jeżeli była nowa, no to wiadomo, yy, Grało to w miarę przyzwoicie, szczególnie jeżeli chodzi o tonpresy. Natomiast tonpress, co by nie mówić, mimo tego, że te rowki były powleczone folią, to było to robione na tak zwanym zwykłym papierze. Po prostu bardzo łatwo można było tą pocztówkę zniszczyć, na przykład zginając ją, i wtedy już po prostu e, ramię bujało się na przykład góra-dół, ponieważ w danym, w danym miejscu mogła być pocztówka załamana i tutaj już było ciężko to po prostu wyprostować. Natomiast pocztówki, które zrewolucjonizowały polski rynek w latach sześćdziesiątych, czyli te pirackie manufaktury, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, to e, pocztówki dzisiaj praktycznie żadnej wartości. Były to po prostu różnokolorowe, plastikowe karty, na których były naniesione rowki i e, był, e, były tytuły utworów po prostu wybijane generalnie drukowanymi literami. Natomiast jeżeli chodzi o pocztówki, jeszcze jest jedna ciekawa rzecz, dlatego że istniały e, specjalne studia nagraniowe i też to robiło się wbrew, dzisiaj byśmy powiedzieli, prawu autorskiemu, e, że można było po prostu, były specjalne pocztówki mniejszego formatu z jakimś tam, powiedzmy, bukietem kwiatów, gdzie można było kupić to i wysłać e, osobie z rodziny na imieniny, na urodziny. Jak się to odbywało? Z tyłu był, była normalna kartka, tak jak, tak jak mamy tył karty pocztowej, klasycznej karty pocztowej, było miejsce na znaczek, było miejsce na imię, nazwisko, adres i po drugiej stronie standardowo było miejsce na krótkie życzenia. Natomiast w takim studiu za jakąś tam, powiedzmy, wtedy powiedzmy umowną opłatą można było e, nagrać na tą pocztówkę e, jakiś wielki przebój z tamtych czasów i nagrać między utworem, w trakcie utworu swoją dedykację. E, oczywiście dzisiaj to jest nie do pomyślenia, ale tak było, moi drodzy. I taką pocztówkę cioci czy babci wysyłało się na imieniny czy też na urodziny, że tam wnuk czy ktoś z rodziny nagrał się na pocztówce dźwiękowej, zadedykował piosenkę, prawda? I był to rzeczywiście prezent. Ja em, obecnie Yy, powiem szczerze, nie mam, nie mam, o ile dobrze kojarzę, nie mam pocztówek dźwiękowych, więc nawet nie mam jak tego pokazać, ale generalnie było to od kwadratowych, od prostokątnych, przeróżne. Rynek rosyjski e, też był ciekawy, jeżeli chodzi o pocztówki dźwiękowe, dlatego że pocztówka dźwiękowa wyglądała tak. Tu był półokrąg, a tu była prosta podstawa. Mam takie jeszcze u dziadków e, pocztówki. Kiedyś może przywiozę, może pokażę. Tam generalnie mam pocztówki dźwiękowe, tutaj nie mam żadnej, więc e, myślę, że kiedyś nagram też sequel do tego odcinka, żeby zobaczyć, żeby wam pokazać, jak taka pocztówka wygląda. Natomiast mówię, e, gramofon Bambino był głównie stworzony do e, pocztówek dźwiękowych i rzeczywiście na tej, na tym nośniku się sprawdzał. Natomiast e, tonpresowskie pocztówki były najlepsze, bo grały, co by nie mówić, najgłośniej. Natomiast najbardziej pożądane są y, zwykłe papierowe pocztówki ze zdjęciami artystów. Wtedy wygląda to w ten sposób, że na tylnej stronie, tam gdzie mamy wpisać życzenia, jest utwór i wykonawca, a z przodu jest na folii zdjęcie wykonawcy. Te pocztówki są dosyć cenne i są dosyć poszukiwane. Jeszcze jedna jest kwestia, jeżeli chodzi o pocztówki dźwiękowe, i te pocztówki dźwiękowe też są dosyć pożądane. Są to tak zwane pocztówki reklamowe. Na normalnej karcie pocztowej klasycznego formatu były, ogłaszały się różne firmy. Ja pamiętam, że miałem kiedyś też kilka tych pocztówek reklamowych. Reklamowało się tam, reklamowała się tam między innymi fabryka samochodów osobowych na Żeraniu, czy wiele innych. I na przykład mieliśmy prospekt Poloneza czy dużego Fiata na pocztówce. Tego typu pocztówki też są poszukiwane, więc jak macie jakieś tak zwane pocztówki firmowe, czy też pocztówki ze zdjęciami artystów, to naprawdę powoli, bo powoli swoim torem, ale idzie to powoli w górę, bo to już są płyty nie tyle do odtwarzania, ile do... Yy, istnieje na to, powiedzmy, rynek kolekcjonerski. Są ludzie, którzy zbierają tego typu pocztówki. E, tak samo jak zbierają płyty szelakowe, czy zbierają dziesięciocalówki. Też formaty już kompletnie zapomniane. E, moi drodzy, myślę, że Michał Rabiński i wielu innych, którego serdecznie pozdrawiam, będzie na, będziecie na pewno zadowoleni, bo to coś nowego. A dzisiaj przypominam o dwudziestej pierwszej e, live na e, YouTube. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału Czas na Winyl na YouTube. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się o dwudziestej pierwszej na live'ie.